Hej, siemanko, dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzince to oglądacie. Witam was w kolejnym daily z Margonem. Jak widzicie, mamy już dziewięćdziesiąty poziom na świecie Hypnos. Na świecie Hypnos moim magiem, który kozak jest. Jest kozak. Jest naprawdę kozak, super mi się nim expi, super mi się nim gra. E, pomijając parę spraw, mianowicie brak czasu na gierkę jakąkolwiek, to naprawdę jest superancko. Jest superancko, no i ekspię sobie, ekspię sobie tą postać. Damy sobie tu punkcik w intelekt. I tutaj latamy sobie po korredach aktualnie. Latamy sobie po korredach. Expik jest naprawdę wyborny, pierwszej klasy. Polecam wszystkim tutaj ekspienie do tego właśnie dziewięćdziesiątego pierwszego, nawet drugiego. No później, tak jak ja na przykład będę leciał na miśki się spróbować, z racji, że mam tą fizyczną osłonę, myślę, że nie będzie jakichś ogromnych problemów. E, zaraz też sobie przejrzymy aukcję, co by może troszkę zainwestować w tego maga, bo póki co lecę tylko i wyłącznie na tym, co już w depozycie miałem. E, kupiłem sobie tylko y, jakieś tam groszowe sprawy, na przykład tą zbrojkę za pięćdziesiąt ka. E, kupiłem, co jeszcze kupiłem? E, tą pompkę za trzysta. E, no to trzysta pięćdziesiąt ka, no to już ja zarobiłem tutaj więcej e, tą postacią. E, czekajcie chwilkę, bo muszę zobaczyć tego screena. Okej, dobra, to był screen z wbicia levela, napiszemy G Z. E, napiszemy G Z. No już mamy dziewięćdziesiąty pierwszy. E, to był screen z wbicia levela. Wolę nie otwierać <laughs> takich screenów, e, tym bardziej podczas nagrywania, bo później się bawić, to przy, e, wycinać, bądź przyciemniać coś. Także wolę po prostu sobie, e, wolę po prostu sobie darować. Mm. Lognijmy sobie teraz zaraz też na czterdziestkę, na Tytana, na świecie Nexus, gdyż właśnie dostałem wiadomość na fejsie, że przyjdzie kolega i będziemy mieli jak zbić. Także logamy sobie. No dziewięćdziesiąty pierwszy jest, także całkiem nie najgorzej, całkiem nie najgorzej ten exp idzie. Mówię, na tych miśkach powinno pójść naprawdę fajnie. Póki co exp idzie dobrze. O, widzę nawet dwójka tutaj i profesor, i Ori, także bijemy sobie. I jaki level, jaki lot? Uu, dwa unikaty. Lipa, lipa te unikaty. Może coś się chociaż złapie. Byłoby miło w rekompensacie za te itemki. Znaczy za, za te miksy. Okej, dobra. Mamy jeden unikat. Nie ma także, także nie ma tragedii.
Nie ma tragedii, nie ma tragedii. Okej, dobrze, logamy sobie. Logamy sobie i logamy z powrotem na mojego maga. A w sumie jeszcze zmienię strój może. Dobra, także jesteśmy. Ogarnąłem sobie strój Karmazynowego Bractwa, jakoś nigdy tym na maga akurat nie latałem. A taki jest całkiem przyjemny dla oka, także czemu by nie, czemu by nie. Tutaj te korredy już respią nam, te mapki poprzednie całe, które już wybiłem. To już wszystko ładnie respi, dlatego sobie zbijamy szybciutko. Szybciutko sobie zbijamy i zaraz się cofniemy jeszcze mapkę wcześniej i na tej jeszcze mapce wcześniej skręcimy sobie zaraz tam w lewo i tam będzie kolejnych parę expów. Hyc. I tutaj wybijamy. No pięknie, już pięćdziesiąt trzy procent. Pozwolicie, że sobie łyknę. To już dopiję. No i dobra, mamy tutaj jeszcze tą mapkę. Tą sobie również wybijemy. No idzie ten exp naprawdę, naprawdę przyjemniacko. Zobaczę w ogóle, na którym mam tutaj najbliższe itemy, moi drodzy. No na pewno zbrojka jest na setne. Co mnie dziwi, ten przestój z tymi brońmi. Mm, tu jest ta na sto dwudziesty. Ja mam chwilę jakby pier-, przed tym jedną na osiemdziesiąty piąty. To jest duży przestój, bo to jest kurczę piętnaście, trzydzieści pięć leveli. Naprawdę, naprawdę sporo. A poprzednia była na siedemdziesiąty. Także, e, troszkę, troszkę lipka. Troszkę lipka. Tutaj się ktoś wywalił na tej, e, grupeczce. Może ktoś, kto tu expił, więc... Chociaż raczej nie, raczej nie. Bo tutaj, no widzicie, exp stoi. No nic, e, dalej co tam mamy? No, naszyjnik na setny, zbrojkę na sto czternasty dopiero. Eee, Okej, wybijamy sobie dalej. I jeszcze tutaj ta grupeczka. No prawie dziewięćdziesiąty drugi, prawie dziewięćdziesiąty drugi, no porywające, porywające expy są teraz. E, mamy tutaj już questy do oddania dwa. Jeden z Ithan, drugi właśnie z Nithal z tymi korredami. Jeszcze sobie polecę później zrobić, e, z tymi, ze zbirami. W sumie to nawet teraz możemy ze zbirami polecieć, e, a później polecimy sobie na miśki. Później sobie polecimy na miśki. No i na tych miśkach to ja już trochę sobie poekspię, myślę tak do sto drugiego. Będzie tam ok. Ale to jeszcze sobie wybijmy to jedno przejście pełne. E, tam jeszcze w lewo pójdziemy teraz sobie, bo teraz jesteśmy w Zalanej Grocie, a tam dalej się wchodzi do, do jakiejś innej miejscówki, coś tam się inaczej to nazywa. Magazyn win, otóż to. Teraz do magazynu win sobie wejdziemy.
No, jeden przecinek trzydzieści dwa procent za taką dwójkę, za trójkę jest dwa pięćdziesiąt pięć, a tutaj chyba jest czwórka, jest czwórka, a piątka nawet, za piątkę jest sześć procent <laughs> prawie. Także widzicie, naprawdę, no expik jest wyborny. Expik jest wyborny, jak są takie wielkie grupki. Tutaj cztery procent za grupę. Także naprawdę można tu latać i latać. E, żałuję, że na publiku nie miałem tutaj okazji w ogóle poekspić. E, no, cztery procent kolejne. Naprawdę super. No ja biorę pod uwagę, że to jest priv, tak? No ale to tak to pięć razy mniej. No to i tak jest, kurde, naprawdę szybki exp na publiku też tutaj. Tym bardziej mówię, ja na publiku bym tutaj siedział mniej więcej do dziewięć dwa. Yy, znaczy do dziewięć jeden. Do dziewięć jeden to już później miśki bym poleciał. A tutaj no jest o tyle dobrze, że jest cały czas wolne, jak widzicie sami. Nikt mi tutaj póki co nie zagląda. A no i na miśki sobie zaraz po tym skręcę, co by, co by sobie jak najwięcej, jak najbardziej różnicować te expy, żeby się za szybko to nie nudziło. A tutaj no jak sami widzicie, no naprawdę wybornie, sześć procent prawie za grupkę dostaję. Taką wielką, no to jest miód, miód. Damy sobie jakieś umki. Powiedzmy, że tutaj damy sobie to leczenie. I tutaj mamy coś ciekawego jeszcze, obrażenia otrzymane od potworów, sobie kliknijmy parę razy. No bo to jednak są umki do expa, także... Chociaż na tych umkach wygrałem już trzy P V P. trzy P V P już wygrałem, z czego dwa było punkty honoru. Jedno było z tropicielem o siedem leveli większym ode mnie. On miał chyba osiemdziesiąty ósmy, gdy ja miałem osiemdziesiąty pierwszy. No i wygrałem też walkę. Co prawda na końcu mi tak siadło zamrożenie i zrobiłem trzy tury lodowym. No i spłynął wtedy. No ale naprawdę. Daje radę ten magus, daje radę. Dobra, i chyba stąd już wychodzimy. A tu jeszcze jest. O, jeszcze tu jest cała naprawdę ładna kopalnia. Jeszcze jedna taka duża, ładna mapa jest. Także łapiemy sobie jeszcze tych śmieci, bo widzicie, sporo hajsu nawet za nie jest. Całkiem sporo hajsiwa. Okej. Po dziewięćdziesiąt ka za taką paczuchę. No to jest trochę, jak na ten level, to jest całkiem w pytkę. Całkiem w pytkę. dziewięć koła za takie coś, to sobie zniszczmy ten hełmik, bo tutaj się jeszcze tego nazbiera. Myślę, i tak będzie lepiej niż mielibyśmy ten hełm kisić. Okej, i lecimy sobie dalej. I tutaj kolejna grupka. I tutaj kolejna grupka. No i tak, moi drodzy, event eventem. Mamy dwudziesty pierwszy wieczór, bo nagrywam to na jutro specjalnie. E, dwudziesty pierwszy wieczór. Mm.
No i koniec wakacji zbliża się dużymi krokami, prawda? No ja teraz będę zaczynał studia, także... E, także no niestety, e, niestety, znaczy stety dla mnie, <laughs> będę miał troszkę delikatnie dłuższe te wakacje aktualne. E, no i myślę, żeby teraz trochę też popracować, bo trochę się poodpoczywało. Bardziej, chociaż tam no pracę jakąś tam zdalną przy komputerze miałem, e, przy stronach internetowych, coś tam bla bla bla. No ale jako takiej pracy pełnoetatówki nie miałem. E, plus ta przy stronach była taka bardziej dorywcza, dorywcza. Dobra, to lecimy do miacha. Dobra, lecimy to wszystko spylić przemytnikowi tutaj. Hyc, pierwsza torba. Poszło, druga torba, poszło. No ładnie tego hajsu wpadło. Jeszcze tu mam jakieś miksy. Tego jednego można się pozbyć. Ja, e, dobra. Mm. <laughs> Właśnie oglądają e, daily, jak mówiłem, że sobie pizzę zjem. Także <laughs> dobra, sprawdzamy sobie aukcyjki. Odpalamy e, od siedem pięć do sto trzydzieści. Tak sobie sprawdźmy mniej więcej. Filtruj na osiem dziewięć od zimna broń, e, która jest lepsza pewno. Jest lepsza, zero trzy. Ta w ogóle S A nie daje. To dwieście ka to nie jest żaden pieniądz. Tu mamy na sto trzydzieści, to trochę za wysoko. Na sto trzynaście mamy tu od zimna, tu też sto trzydzieści, sto siedemnaście, jeden M tutaj. Tu mamy siedem M, pomkę od ognia. E, niecały jeden M. Tutaj patrzymy jeszcze sto pięćdziesiąt ka. O, to jest spoko. To sobie będę musiał pomyśleć, żeby kupić. Tu mamy taką pomkę. Dobra, ale wiecie co? W tą tutaj pomkę, o, w tą jadeitowy sobie zainwestujemy. Odpalamy sobie hyc, mamy nową pomkę. Jest spoko. Różdżki. Tu już może być większy problem. No najlepsza byłaby ta złota buława, ale nie będę wydawał dwadzieścia M. Jest lipa, bo nie ma <laughs> nic innego. Tu mamy różdżkę od ognia. Dobra, zbrojki sobie sprawdźmy. Zbrojki, no tutaj ta unikatowa jest, ale to jest lipa. Tak to ze zbrojami też ciężko. E, hełmy. Hełmy też jest nie, kolor, nie jest kolorowo, kurde. Buty. O, buty są te na sto trzynaście, one są spoko. E, na osiemdziesiąty dziewiąty takie są, ale ja mam te heroiczne. I te heroiczne są naprawdę fajne. I okej, popatrzymy jeszcze tutaj łapki. Pierki, mam pierek dobry. I naszyjnik, naszyjnik też mam dobry. Zobaczmy sobie jeszcze opcję z tarczą. Tarczy nawet nie ma, o kurde, dobra. E, no to nic, tu mamy dwieście jakiś siódmy paladyn.
No to nic, dobra, no mamy zbrojkę na ten setny. Dobra, co na setny założę? To założę. A no i to tyle. <laughs> No i to jest mój ekwipunek na setny. Tu na sto dwudziesty będzie znacznie lepiej, bo sobie o takie coś założę mniej więcej. Dobra, idę sobie to wrzucić do depozytum. Wrzucić sobie to do depozytum i polecimy sobie zrobić dwa questy z zakonu i później miśki. Dobra, są zbiry wolne. Tutaj będzie trochę gorzej szedł exp, lepiej zarobek, co prawda, bo więcej śmieci jakichś właśnie takich olota, ale exp będzie gorszy niż na tych koledach, bo są mniejsze grupki, ale też tragedii nie ma. Jeszcze tutaj potki latają. E, dobra, i lecimy sobie dziewięć trzy level. E, no mówię, ty-, szybko ten zakon tutaj zbijemy z tymi bandytami. Szybko z nimi tutaj ten zakon przelecimy. No trochę się zarobi. Damy w intelekt punkcik kolejny. I damy sobie punkt w umiejętności tu. Obrażenia od potworów zmniejszone. <clears throat> Tak jest, takie właśnie umiejętności. Jakby ktoś pytał, jakie mam, to właśnie mieliście okazję sobie zobaczyć. A my sobie wybijamy dalej tych bandytów. Dalej sobie wybijamy tych bandytków. I co mogę wam powiedzieć? No, no tak się żyje, tak się żyje. Powoli ten expik idzie. Chciałbym dzisiaj jeszcze tam seteczkę, seteczkę wbić na spokojnie. Ile mamy w ogóle odcinka? czternaście minut. czternaście minut, jeden Titanic. <clears throat> Szkoda, że ekipy nie ma na dwa pięć dwa kolosa e, z klanu, to by się zbiło. To by się zbiło naprawdę fajnie, by było do odcineczka sobie teraz pyknąć. Dobra, i lecimy sobie dalej z tymi bandziorami. To nie można im popuścić, nie, bo się zaraz tutaj rozkręcą i będą okradać niewinnych, biednych graczy margonemskich przygód. Tak, już głupoty zaczął pierdzielić. To już jest ten moment, kiedy można w komentarzu napisać minuta X, zaczął pierdzielić głupoty X D. A już widzę, już widzę, że będzie dosłownie taki komentarz, jak ja to powiedziałem, będzie no po prostu cytat wpierdzielony i będzie jeszcze dopis X D. Jeśli będzie takie coś, to daję serduszko, nie? Z automatu. Bo to dla osoby, która to ogląda, to, to szanuję wtedy bardzo. To bardzo szanuję, jak ktoś to ogląda. Dalej. <laughs> Dobra, zbijamy sobie szybko tutaj wszyściutko. Dalej kobra. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Zbijamy. No przy okazji, bo to zawsze jakieś proci-, procenciki wpadają. Nic to nie ma związanego z, z żadnym zakonem aktualnym.
Także, także tak to wygląda. I cyk, i lecimy na, dalej na tych zbirów. No bo jeszcze kilku ich tutaj zostało. No widzicie, macie tutaj niewiele co prawda, ale kilku jest. Także zbijamy sobie szybko, wszyściutko. A może się coś zlota, jakiś unikat, a może nawet coś użytecznego. Chociaż nie wierzę w to za bardzo, żeby coś tu było użytecznego. <sighs> Bo hełmu, hełmu mi na wyższy level nie dadzą? No nie dadzą. Broni na wyższy level mi nie dadzą? No nie dadzą. To samo ze zbrojką i to samo z łapkami, bo łapki mam na osiemdziesiąty. No i niedługo trzeba będzie je wypalić, wiecie o tym, nie? Trzeba będzie je przepalić. Trzeba będzie je przepalić, sobie sobie zbić jakiegoś koloska. Swoją drogą dzisiaj osiemdziesiątki trójki nie biłem, ale to przez to, że miałem sześćdziesiąty czwarty jak wstałem, e, a byłem już w trakcie wbijania, także stwierdziłem, że nie, nie lecę na ten czterdziesty już. E, szkoda, że nie udało się zbić ani razu tej czterdziestki, może byłaby to fartowna, naprawdę mocno fartowa, fartowna czterdziestka, która by mi przy jednym biciu dała coś, co by mnie uszczęśliwiło, patrz pierek. O, mamy tutaj buty unikatowe na maga, widzicie, jakbym nie miał tych heroicznych azurytek, to bym sobie nawet pewno założył, bo miałbym te na sześćdziesiąty piąty buty, takie lipne. Wiecie, takie lipne z tego, z Gnola na sześćdziesiąty piąty unikaty. No, takie se, takie sobie bym powiedział. Jak wygląda sytuacja quest? Łowca naiwniaków, jeden potrzebny, szukany od zaraz. Hyc. Sprzedajemy sobie teraz śmieci, bo trochę się tego nazbierało. I sprzedajemy sobie też te buty, no bo one się jednak nikomu, e, kurczę, nie przydadzą. I lecimy sobie, lecimy sobie, o tutaj już się w ogóle respi swoją drogą, to może i łowca naiwniaków od razu tutaj sprzątniemy po drodze, jak gdzieś nam, e, wyskoczy z zakrzoka. Zakrzoka nam wyskoczy. I no, łowca naiwniaków. I lecimy sobie jeszcze zbić parę orzełków, bo mamy ich parę do zbicia. A tutaj, o właśnie, tu już, już są orzełki. E, a z nich co jak co, ale lotają te pierki. Pamiętam kiedyś nawet nosiłem taki pierek unikatowy na Palawoja chyba był. Albo na Palawoja Tanca. Jeszcze pamiętam, że miał leka turowego i byłem po prostu podjarany, że jest to najlepszy item, jaki znalazłem, nie? <laughs> Jaki zlotałem, przepraszam. I to jeszcze było na publicznym świecie dawno temu. Dawno temu i nieprawda. Jeszcze na starym koncie, które, e, zostało skradzione mi. No, byłem wtedy młody, piękny i głupi, teraz zostałem tylko głupi.
Dobra, dobijamy sobie już ostatnie orzełki. No, postanowiłem, że wywalę nagrywkę aktualnie. No bo co ja będę wam pokazał, jak latam i pojedyncze mobki zbijał. Bez przesady, iks de. Wszystko zbite, wszystko zbite. <clears throat> Także można się udać na kwieciste. I z kwiecistego, moi drodzy, można się udać na chwilę na klasik. Czemu na klasik? Bo odbierzemy sobie dziennego. No na wizji już sobie odbierzemy, a co tam? Odbierzemy sobie go już na wizji. Czemu by nie, bo zostały mi dwie osoby do nawrócenia. Już tylko jedna. I odpalamy sobie wroty zaraz po tym. Tutaj hyc, pięknie. Upewnić się, czy wydycha na pewno. Wystarczająca ilość osób, superancko. I lecimy sobie prawie dwa cztery dwa cztery cztery, tak dobrze mówię. E, prawie dwa cztery cztery jest. Także jestem happy w miarę. W miarę jestem happy. Odpalamy sobie. Pięknie. No siedemdziesiąt dziewięć procent, prawie osiemdziesiąt trzy, te dwadzieścia procent trzeba będzie doekspić. Trzeba będzie doekspić, także no.
Dobra, moi kochani, wbijamy sobie na miśki. I zobaczymy, jak tutaj pójdzie. No, wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. Zrobimy sobie jedno małe przejście. Mm, tutaj tego. I będziemy kończyć ten odcinek, gdyż muszę szybko wychodzić. A chciałbym jeszcze wam to wszystko obrobić ładnie i wrzucić, więc ten odcinek dwadzieścia parę minutek. I chyba będzie ok. Oj tak, oj tak. No ja sobie poekspię trochę na apce. Trochę po prostu. I myślę, że będzie całkiem spoko, że jakoś tego maga się wbije powoli. No i tak to wygląda. dziewięćdziesiąty czwarty. I miśki są wybijane. I dobrze tutaj będzie chyba ten exp leciał, tak mi się wydaje. H P mi też nie zbierają. Kurde, żyć nie umierać. Także tutaj do setki będę sobie latał pewno. Albo do tak sto drugiego. E, ogarnę sobie pizzerię. Wezmę sobie kolejne questy z zakonów, też z miśkami i tak dalej. No i później mumię, później mumię. Tym magiem. Zobaczymy, jak mi na mumiach pójdzie. Średnio to widzę w tym momencie, ale czas pokaże, czas pokaże jeszcze. Także dobra, wbijamy sobie tutaj. No i będziemy kończyli odcineczek. Także mam nadzieję, że wam się podobał. Że zostawicie łapę w górę. No i to tyle, kochani. Do zobaczenia już jutro. Siemanko.